I czerwony ten korali sznur, czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam, dla siebie i dla niego mam. To talizman, co szczęście niesie nam, dla ciebie i dla niego mam. A ze wszystkich bogactw, jak korale tylko mam. Dam ci ten talizman, miłość tobie wyznam, on przyniesie teraz szczęście nam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu.
Mówiła, że no mieli ogródki działkowe, a tam samochody i mieszkali ludzie, bo domki takie na działce jak się ma. I mówi, a nie płacili żadnych podatków, <laughs> miasto nie miało, więc miasto chciało zlikwidować te ogródki i tak dalej, no ale kontra jedno kontra drudzy. A to stroje ludowe jakieś, biało-czerwone mówię. To ja nie wiem, czy to jakiś styl polskim, ludowym w strojach. To ani to.